Dzień dobry, moje drogie panie, jesteście tam? Dajcie znać, że jesteście, bardzo proszę, bo ja dzisiaj zabiegana jestem i jeszcze muszę kilka rzeczy załatwić w trakcie naszego, więc będę wdzięczna za informację jakąś, lajka, e, serduszko, wykrzyknik albo dziki okrzyk radości, że jesteście z nami. Widzę, że jesteście. Dobra, e, cztery osoby się pojawiły. Witam, jedenaście. Tak, ja znowu... Momencik, momencik. Piotruś, słuchawki.
Co?
No, załóż sobie słuchawki, bo będę się wydzierać. Jak widzicie, mąż w domu jest. Jest! Boże, widzę wasze komentarze w końcu! A! Bardzo się cieszę, że widzę wasze... Czekajcie, jak ja to ustawiałam? Jakoś tak to ustawiałam. Bardzo się cieszę, że widzę wasze komentarze, bo ostatnim razem nie widziałam. Ale zgodnie z najcudowniejszą i najbardziej techniczną kobietą wszechświatów, Anią, która prowadzi grupę... Jezu, Ania, przypomnij nazwę swojej grupy. Pomoc techniczna dla kobiet chyba, prawda? Ania mi wszystko napisała, że trzeba wylogować, usunąć aplikację od nowa i wszystko zrobiłam i jest cacy i działa i sto trzydzieści kobiet mamy na pokładzie. Mam nadzieję, że mąż sobie założył słuchawki, bo... Bo... Aha, kawę macie? Macie kawę? Ja mam już, proszę bardzo. Tylko nie mam zatyczki i... A dzisiaj jestem jakaś taka machająca i boję się, że tak tu wymachnę i wszystko pójdzie. Pójdzie w cholerę. Tak, dzisiaj znowu yy, nastrój na loki. Będzie szalone, bo będzie machanie lokami. Dobra, sto siedemdziesiąt pięć. Gotowe na dżingiel? Tak? Szykujemy się? Tańczymy? Dobrze, uwaga, uwaga. Zaczynamy. I moje ulubione! No dobrze. Um, nie wiem, czy zauważyliście, że z tygodnia na tydzień dżingle nam się coraz dłuższe e, robią. Ja nie wiem, czy kiedyś nie zrobimy sobie um, poniedziałek z dżinglem i tak będziemy tańczyć całe pięć minut. Co wy na to? Myślę, że mogło być fajnie. Huh, się zasapałam. Zasapałam się tańcem, ale zasapałam się... Słuchajcie, dzisiaj mało co bym się nie spóźniła na swój własny, e, że tak powiem, co? Show? Tak? Spotkanie z wami? Bo jakoś tak dużo rzeczy do załatwienia. Dobrze, słuchajcie, wyciszę sobie tutaj... Wyciszyć chciałam, wyciszyć chciałam, bo przygotowałam na wszelki wypadek komputer, jakbym nie mogła się dostać. Ale dobra, dzisiaj mam dużo rzeczy. Mam co prawda listę taką samą małą jak zwykle, moją ściągę, ale bardzo dużo rzeczy na niej. A tu jest, o, dodatek, dodatek do ściągi. Ściąga i dodatek do, ściągi, więc co tam u Was słychać w ogóle? Ach, moje drogie, a jak tam dzieci, że tak powiem, tańcowały dzisiaj też? Zobaczcie, jaki mam fajny pierścionek, dostałam od synów. Patrzcie, jak mi pasuje mi do wszystkiego. Synowie wiedzą, jaką mama lubi biżuterię, że lubi dużą i taką mi dali piękną. Mam nadzieję, że wszystkie dzieci się dobrze bawiły na dżinglu, śpiewały, tańczyły i grały. Co to ja chciałam powiedzieć? Słuchajcie, coś chciałam powiedzieć jeszcze. Aha, że jak mnie słuchają małe dzieci, to wiecie, takie słowo brzydkie jak dupa. Bardzo brzydkie słowo dupa. Także dzieci, macie zakaz używania tego słowa. Ok? Dobra. Wiem, że tak, piję kawę i już zaczynamy, ok? Jeszcze łyczek. Bardzo smaczne. Mm. Mąż kazał podkreślić, że takich kubków w Polsce jest może dziesięć. Także mm, możemy sprawdzać, <laughs> jakby co. Dobra, słuchajcie, ja mam dzisiaj jakiś taki niemerytoryczny dzień, naprawdę. Chce mi się śmiać i chce mi się wygłupiać i chce mi się tańczyć. Um, po naszym, um, po naszym spotkaniu mam nagranie podcastu z Markiem do y, podcastu Mała Wielka, Biała Wielka Firma. I już się boję, co to będzie, bo jak jestem w takim głupawkowatym nastroju, to <laughs> boję się, że tam, no nie wiem, czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie. Um, także ten, podnieście mnie na duchu, jak wy też tak macie, że, że tak. No dobra, dobra, zaczynamy. Co Wam chciałam powiedzieć z wieści ze świata? Więc wieści ze świata są takie, że skończyłyśmy sprzedaż, skończyłyśmy my jako gang, tak? A gang P S C to jest inaczej, tak nudno mówiąc, zespół pani swojego czasu, czyli zespół kobitek, które współpracujemy razem. I skończyłyśmy w, w zeszły piątek sprzedaż kursu Zrób to dziś, czyli jak nie odkładać na jutro. I ponad siedemset kobiet go kupiło, dokładnie, dokładnie nie wiem ile, bo nie mam zapisane, ale coś siedemset trzydzieści chyba cztery osoby jakoś tak, więc bardzo, bardzo dużo. I chciałam Wam, dlaczego o tym mówię, o tych liczbach, tak, bo to już nie ma Was, nie wiem, przekonać do kursu, że tyle osób kupiło, to Ty też kurs, ale dwie rzeczy z tym związane, o których Wam chciałam powiedzieć i tak się wycofuję, bo chcę po coś sięgnąć. Więc chcę, o Matko Boska, się musiałam rozciągnąć. Chcę sięgnąć po to, o, widzicie? Cyk. Dlatego, że, dlatego Wam mówię o tych liczbach, bo yy, Stowarzyszenie S O S Wioski Dziecięce dostanie sporo kasy, ponieważ yy, przychód ze sprzedaży każdego kursu, znaczy część przychodu, oczywiście nie, nie cały, część przychodu ze sprzedaży każdego kursu idzie na yy, wsparcie wiosek dziecięcych, dlatego właśnie taki ładny dyplom dostałam, bo to z każdego kursu i z każdego produktu. Yy, więc w podziękowanie za wkład dostałam dyplom i bardzo się z tego cieszę. To jedna sprawa, a druga sprawa, już styczeń się kończy, za jutro już jest ostatni dzień stycznia i I się zawiesiłam, ale chciałam powiedzieć, że... Co to ja chciałam powiedzieć? Słuchajcie, aha, że styczeń się kończy i w styczniu kilkanaście osób, słuchajcie, mnie pytało o to, kiedy ja w końcu się przebranżowię i będę uczyć o biznesie online, ponieważ robię biznes online i całkiem dobrze mi idzie, więc dla niektórych jest oczywiste, że ja wkrótce zacznę uczyć o tym, jak robić biznes online i będę robić kursy online o tym, jak robić kursy online. Więc jeśli ktoś jest tym zainteresowany, to ja powiem, że przebranżowienia nie będzie. Znaczy nie ma takiej opcji, żebym jedno zostawiła, a zrobiła drugie. A, aczkolwiek być może, być może, być może, kto wie, pod znakiem zapytania stoi, czy kiedyś gdzieś jakiegoś małego kursu eksperymentalnego na ten temat nie zrobię, ale nie jest to, nawet nie jest to ujęte w planie na dwa tysiące siedemnasty rok. Choć u nas jest tak, że jak coś jest nieujęte w planie, to niekoniecznie oznacza, że nie będzie to zrealizowane, bo planer pani swego czasu też nie był w planie nigdy ujęty, a tak po prostu wyskoczył i jest. Mówię o tym, o tym planerze, którego już nigdzie nie ma, moje drogie. Wykupiłyście, zero, nul, finito, egzemplarzy nie ma, koniec i kropka. E, dobra, i jeszcze jedna informacja związana z kursem. Otóż do tego kursu było rozdawane w cudzysłowie stypendium, bo dziewczyny musiały sobie na to stypendium bardzo, bardzo mocno mm, zasłużyć. E, I dwie, trzy dziewczyny dostały stypendium, dwie już są ze mną w kontakcie, napisały do mnie maila, czytałam dziewczyny wasze maile. Po prostu wow, wymiękłam, bo bardzo konkretne pytania, bardzo konkretne sprawy, z którymi chcą ruszyć do przodu, także bardzo się cieszę, że będę, że będę mogła pomóc. Ale jakoś mam wrażenie, że jesteście za daleko, słuchajcie, sorry, bo tak wami macham teraz, ale jakoś mi się tak, a teraz moja taka głowa jest wielka, nie, to też nie jest dobrze. Aaaa, co ja zrobiłam? Dobra, będziecie daleko w takim razie, ja się będę przybliżać po prostu. Ajajaj, Joasia nas wita w słoneczny poranek. Tak, w Krakowie też jest yy, słoneczny. Jest tak słonecznie, że widać powietrze, którym oddychamy. Dobra. Mm. To było, to było, to było. Wszystko już było. To mogę zacząć po prostu. I tutaj to z tej ściągi też było. Ale jeszcze mała uwaga a propos przyszłotygodniowego spotkania, czyli przyszłotygodniowej kawy. Nie trafiłam do kosza, wpadło obok. Przewróciło się, niech leży. <laughs> Więc przyszłotygodniowa kawa, moi drodzy. Ja w niedzielę wyjeżdżam na ferie. Z całą rodziną jedziemy na narty biegowe, bo my jesteśmy wszyscy narciarze biegowi, łącznie z dziećmi oczywiście. No i przyszłotygodniowa kawa to jest poniedziałek, godzina dziesiąta i to jest taki czas, kiedy my już No podejrzewam, że właśnie na tę nartę tak zaczniemy wyruszać, bo narty biegowe mają to do siebie, że jest jakaś trasa, którą tam trzeba przejść, na przykład do schroniska, w którym się potem zje obiad. Znaczy mówię o, oczywiście o, o nartach z dziećmi, tak, no bo oni nie mogą non-stop cały dzień jeździć. Więc nie wiem, gdzie wypadnie nasza, nasza kawa. A mam wielką nadzieję, że tam będzie zasięg, dlatego że to są góry izerskie na granicy i no nie mam pojęcia, jak tam będzie wyglądało, więc oczywiście będę w komunikacji z gangiem i jakby co, to będę dawać znać, ale założenie jest takie, że kawę robimy, tak? Więc być może na trasie, być może na śniegu, ale kawa, kawa będzie. Dobra. Kawa na biegówkach, dokładnie, tak jak Dotka napisała. Kawa na biegówkach będzie. Która z Was jeździ na biegówkach? Która jeździ na biegówkach? To jest genialny sport, słuchajcie. Genialny dla, yy, dla osób, które uwielbiają się zmęczyć, to po prostu można sobie żyły wypruć ze zmęczenia, a dla osób, które mają ochotę sobie poczłapać, tak jak na spacerze zimą, można sobie poczłapać. To jest taki sport, gdzie yy, obok na trasie, wiecie, jedzie szesnastolatek po prostu tak zapiernicza, a jednocześnie obok jedzie siedemdziesięciolatek i też sobie jedzie spokojnie i daje radę i, i skoro moje pięcioletnie dziecko jest w stanie, to, to wy też jesteście w stanie. Spróbujcie, bo naprawdę super, super, super. Dobra. Um, sprawdzam moją ściągę. Wszystko. Nie, jednej rzeczy nie powiedziałam, bardzo ważnej. Słuchajcie. W grupie Pań Swojego Czasu jest nas już ponad piętnaście tysięcy kobiet. Czy wy wyobrażacie sobie, jaka to jest... Jaka to jest liczba kobiet? Liczba czy ilość? Liczba, prawda? Policzalna, czyli liczba. Dobrze myślę. Na pewno mnie któraś z Was poprawi, jeśli <laughs> myślę źle. Jeśli mówię źle. Um, czy znowu powiedziałam w każdym bądź razie? W każdym razie. W każdym razie, może mi się uda. W każdym razie jest nas piętnaście tysięcy kobiet. Cała armia kobiet. Jak tak sobie myślę, że czasem miałabym Was zobaczyć na żywo te piętnaście tysięcy, to pewnie bym umarła. Z radości, ale być może też ze strachu, w sensie ilości, tak, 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 tak dużo. No, ale jest nas bardzo dużo i super bardzo się yy, cieszę. Yy, choć, choć, choć kiedyś kawa będzie poświęcona grupie i temu, co się dzieje na grupie i jak się dzieje, a jak się ma dziać, a jak się nie ma dziać i tak dalej, i tak dalej. Te z Was, które pamiętają, w zeszłym tygodniu był słynny post ze słowem dupa. No, że tak powiem, był ważny, to był kluczowy element tego, tego postu, największa ilość komentarzy w, w grupie. Dotka spytała jeszcze, o właśnie, Dotka spytała, słuchajcie, o zjazd. Otóż um, Wiecie, że mamy w planach zjazd pań swojego czasu, czyli nas wszystkich, ale to nie teraz. Nie, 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 nie teraz, to za jakieś dwa lata może, ale zrobimy wielki, giga, po prostu ogromny zjazd yy, pań swojego czasu. Także jeszcze musicie po, tam raptem dwa lata poczekać. Cóż to jest dwa lata, tak? Dobra, a, ale ja sobie gadam i gadam i gadam, a chciałam w końcu dojść do mm, jednej merytorycznej sprawy, która będzie krótka. Dzisiaj będzie krótko, żeby Was trochę przygotować, że w przyszłym tygodniu na nartach to w ogóle będzie krótko. Przecież ja nie będę, wiecie, jechać, tak, odpychać się i jednocześnie mówić o planowaniu. Nie, po prostu powiem, hej, patrzcie, jakie fajne widoki, i się rozłączę. I może będę miała kawę w termosie. Dobra, więc dzisiaj jedna merytoryczna, krótka sprawa, o której chciałam powiedzieć, to coś, co wydaje mi się, że w zeszłym tygodniu, w poniedziałek, um, chyba pod postem um, o planowaniu, któraś z Was y, napisała, a mianowicie ja coś mówiłam o malowaniu, że maluję, a jedna z Was zapytała, um, jak zaplanować sobie czas na przyjemności, tak? Na taki swój czas dla siebie, na coś y, przyjemnego, jak to, jak to zrobić. I napisałam, że tak, później się zaczęłam zastanawiać, koniec końców jutro faktycznie będzie artykuł na ten temat, taki ad hoc i w, i w ostatniej chwili. Ale dzisiaj chciałam chwilkę o tym powiedzieć, między innymi dlatego, że cały poprzedni weekend, czyli sobotę i niedzielę spędziłam właśnie na przyjemnościach, bo spędziłam ten weekend, week, weekend, tak, weekend po prostu, weekend, o, weekend spędziłam w iluminatorni, która jest prowadzona przez Kasię Bruzdę-Lecyk, z cudownym, jak my to nazywamy, plemieniem kobiet, bo mm, akurat ostatnio były tylko kobiety, chociaż normalnie faceci też są, ale generalnie raz w miesiącu spotykam się na cały weekend z, z kobietami, które znam od lat, czyli mniej więcej dwóch, trzech lat. Zawsze się spotykam raz w miesiącu i zawsze malujemy. I to też dla mnie jest takim dobrym pretekstem, żeby o tym powiedzieć, no bo ja właśnie cały weekend poświęciłam, poświęciłam tylko i wyłącznie na przyjemności własne. Przy okazji Wam pokażę, pokażę, bo jestem bardzo dumna, jestem bardzo dumna z tego, co zmalowałam. Nie wiem, czy to widać. Widzicie? Uuu. <laughs> Pewnie się ruszało i pewnie nie było widać. Krakuski może rozpoznają, bo to jest część Krakowa. Ale dwie rzeczy chciałam powiedzieć w związku z malowaniem. Otóż mam, słuchajcie, od jakiegoś, no już od dłuższego czasu takie przekonanie, że my malujemy tak, jak żyjemy. Tak? No oczywiście jak ktoś nie maluje, to nie jest w stanie tego, tego zobaczyć, ale ja, ponieważ maluję, tak jak mówię, od lat z dziewczynami i sama też od tych kilku lat maluję, to widzę, że Te same trudności, które mam w życiu, niesamowicie wychodzą w malowaniu. To znaczy się ja na przykład, już pewnie y, trochę wiecie, że ja jestem osobą dosyć taką spontaniczną i czasem coś, znaczy czasem, w większości przypadków najpierw zrobię, a potem pomyślę. Um, gdzieś tam mi coś wyskakuje, zanim się zastanowię. I dokładnie tak samo lubię malować. Znaczy ja uwielbiam malować, jak to Kasia zresztą mówi, z gestu, tak? Czyli ja uwielbiam mieć przed sobą duże płótno, wielką, czekajcie, chodź tu, wielką tubę farby, o taką, tak? Ogromny pędzel i po prostu tak. I ogromnym wyzwaniem w malowaniu i w rysowaniu jest robienie dla mnie czegoś takiego, czyli piździurka po prostu maleńkich piździoczków do dłubania i zastanawiania się, a perspektywa, a jak to powinno być, czy to tak, czy to tak, a przemyślenia, a kompozycja. Ja mam dokładnie te same problemy w, w życiu, to znaczy się jest, um, wolę coś zrobić szybko, a potem oberwać po dupie, pupie, niż, wiecie, usiąść i zastanowić się. Ale czasem to zastanowienie się jest przydatne, no bo yy, no rozumiem, że to ma jakiś taki swój urok, tak to wszystko spontanicznie, ale naprawdę można mm, wiele razy zaoszczędzić sobie tego mm, walenia po tyłku ze względu na te, yy, na te błędy. No i takie właśnie mój, że tak powiem, czas wolny, czas dla siebie, czyli malowanie, to jest dla mnie w bezpieczny sposób, w bardzo bezpieczny sposób ćwiczenie tego czegoś, czego ja nie mam w naturze, tak? Czyli właśnie takie, um, jak to mówię, takie dziubanie, takie dziubaski, tak? Robienia. Tutaj, tutaj te okienka, to jest ulica Dietla, nie? Tam te kamienice w tych okienkach, no po prostu. No, um, ale dlaczego o, o, tak to malowanie mi się y, skojarzyło? Bo chciałam powiedzieć o tym planowaniu czasu na przyjemność, bo pytanie było, jakie są sposoby na zaplanowanie tego czasu na przyjemności, tego czasu dla siebie, tak? Czy my tam, czekajcie, ja pamiętam, coś tam mówiliśmy, na przykład szydełkowanie, tutaj akurat mm, wspomniałyście, tak? Czy, e, czy, czy rękodzieło, czy cokolwiek innego, a przy okazji muszę się wtrącić. Emilia napisała, że zawsze podziwiam osoby, które malują, rysują lub robią cokolwiek, co jest choć trochę związane z rękodziełem. To coś, co mi zupełnie nie wychodzi. Emilio, to, że tak powiem, przybij piątkę, bo ja swoją drogą też tak zawsze mówiłam i zawsze mówię, że podziwiam osoby związane z rękodziełem i ja nigdy nie malowałam i nigdy nie rysowałam i nigdy niczego nie tworzyłam.
Więc to nie jest tak, że to jest talent. To ostatnio komuś napisałam. Jest ciężka praca. Znaczy ciężka praca w sensie ćwiczenia, praktyka. Swoją drogą jest to niesamowite, jak praktyka naprawdę czyni mistrza. Znaczy mistrza to przesada, tak? No ale czy ten czas to jest właśnie, widzę, czytanie książek, czy rysowanie mandali, czy chodzenie z kijkami nie w Krakowie, bo się zasmogujemy, ale czy ćwiczenia, czy cokolwiek innego, jak znaleźć czas na to? I sprawa jest tak naprawdę bardzo prosta, żeby nie powiedzieć banalnie prosta, a mój mąż by powiedział, że trywialna, bo w matematyce słowo trywialne jest jakieś takie istotne. Eee, więc sprawa jest dlatego prosta, ponieważ planowanie czasu na przyjemność nie różni się niczym od planowania czasu na cokolwiek innego. Eee, tak naprawdę, jeśli chcesz zaplanować czas na czytanie książki, to tak jakbyś zaplanowała czas na pracę. Niczym się to nie różni. Nie ma innej techniki, nie ma innego sposobu na to. Ciągle odchylam kubek, kubek, żeby było widać mój piękny naszyjnik, ale jakoś tak ciągle zapominam. Um, tylko problem siedzi oczywiście w naszej głowie, że po pierwsze nam się wydaje, że przyjemności to muszą być na samym końcu, tak? No bo mamy takie przekonanie wbijane nam od samego dzieciństwa, że najpierw obowiązek, a potem przyjemności, w związku z czym wstajemy i idziemy do pracy, albo jesteśmy w domu i pracujemy, albo zajmujemy się domem, ale też pracujemy i też mamy mnóstwo rzeczy. W związku z czym te przyjemności zostawiamy sobie na koniec, na wtedy, jak będziemy miały chwilę czasu. A ta chwila czasu nigdy nie przychodzi, ym, oczywiście, bo zawsze jeszcze jest coś do, ym, do zrobienia. Ym, I więc to jest jedno przekonanie. Drugie przekonanie związane z tym czasem dla siebie jest, znaczy może nie, nawet nie przekonanie, tylko takie uczucie, które ja też kiedyś y, miałam, a mianowicie, że y, mam wyrzuty sumienia. Znaczy już teraz nie mam, ale kiedyś miałam wyrzuty sumienia, że zajmuję się, kurczę, czymś takim w stu procentach swoim, zamiast gdzieś tak może, no, no nie wiem, no jeszcze tego nie zrobiłam, w domu nie posprzątałam, tak? W sobotę rano jak wychodzę na dziesiątą, wychodzę o dziewiątej, to zostawiam, wiecie, no Saigon, nie? Sobota, weekend, sprzątanie, góra garów i prania, dwójka dzieci w domu, mąż, no i ja wychodzę i nie interesuję się obiadem, co będzie na obiad, ani co będzie jutro w niedzielę na obiad, ani co się w ogóle z tym wszystkim podzieje. Ja wychodzę i mnie nie ma. Ale kiedyś miałam z tego powodu duże wyrzuty sumienia, bo oczywiście wydawało mi się, że nie ma e, takiej możliwości, żeby tak robić coś dla siebie, jak gdzieś to obok jeszcze leży i, i doskwiera. I pamiętam, że najmocniej to było przeze mnie odczuwalne i takie dosadne, gdy pamiętam, do tej pory byliśmy na nartach biegowych właśnie z mężem, ale nasz syn wtedy jedyny miał chyba jakieś Mm, około ośmiu miesięcy miał i zachorował. W Szklarskiej Porębie, pamiętam, mieszkaliśmy, on zachorował i słuchajcie, mąż mi mówił, idź na te narty, tak, ja z nim posiedzę, a ja nie byłam w stanie pójść. Ja miałam w sobie takie przekonanie, że ja też muszę siedzieć z moim dzieckiem i cierpieć, zamiast pójść, zregenerować się na godzinę i, yy, i wrócić. I no dopiero teraz jestem trochę mądrzejsza i już się nie, nie robię inaczej. Się nie robię inaczej. Boże drogi. No trudno. Tak już będzie. Trzeba się przyzwyczaić. Mówię teraz do Was, ale mówię też do siebie oczywiście, że po prostu trzeba się przyzwyczaić. I cóż, no jak to mówią, wyżej dupy nie podskoczysz, tak? No nie da się niektórych rzeczy. A może się da, tylko się za mało staram. Kto wie, kto wie. Dobra, słuchajcie, ponieważ dzisiaj absolutnie wyjątkowo <laughs> widzę Wasze komentarze, więc mogę y, jakieś Wasze pytania y, wyhaczyć. A ponieważ dzisiaj nie jestem tak jakoś merytorycznie nastawiona, tylko jakoś tak, taki mam luźny nastrój w środku, to chociaż mamy dwadzieścia trzy minuty już po to mogę y, zobaczyć sobie ba, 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 Wasze pytania. Jezus, jak ja głupio się normalnie czasem zachowuję, to szok. Dobra. Um... Aha, a Gosia napisała, że właśnie też tak ma i ma wy, wyrzuty sumienia. To oczywiście nie jest tak, że ja się tak jakoś kompletnie pozbawiłam tych wyrzutów sumienia. Czasami wychodzę z wyrzutami sumienia, ale wiem, jaka jest różnica pomiędzy tym, jak wyglądam powiedzmy po pięciu godzinach, tak? Po pięciu godzinach bycia w tej jakiejś tam trudnej sytuacji, na przykład gdy dzieci są chore, gdy ja stwierdziłam, dobra, poświęcę się i zostanę, i po pięciu godzinach, gdy ja poszłam i się zregenerowałam, no to po prostu ja się trochę inaczej zachowuję, lepiej się mm, zachowuję. Dobrze. A Kinga napisała, że przyjemność też powinna być priorytetem. Oczywiście. I jak chcemy, żeby coś się wydarzyło, to to zaplanujmy, bez względu na to, co to jest. Czy to jest czytanie książki, czy to jest długa kąpiel w wannie, czy to jest pójście na ćwiczenia, czy to jest, uwaga, uwaga, o dziesiątej rano seks. Seks też można zaplanować. Seks się nie robi gorszy z tego powodu, że jest zaplanowany. No. Więc proszę mi tutaj ten... Wiem, bo od specjalistki się dowiedziałam. O, tu ja w ogóle nie, nie, nie. Ja gdzie? O, specjalistka mi powiedziała. Dobra, pytania jakieś macie, bo jak nie, to się wyłączam i uciekam. Um, e, Olu, skąd ten luz? Po malowaniu. Aha, w sensie, że skąd teraz ten luz, czy że po malowaniu skąd luz? Bo ciężko mi, um, ciężko mi powiedzieć, ale coś chciałam o tym powiedzieć, ale też mi wypadło z głowy. Ciągle mi coś wypada z głowy. Dobra, Agnieszka pisze. Kiedyś mówiłaś, że weekendu nie planujesz. Mój mąż jednak stawia na to, żeby weekend planować, bo wszyscy jesteśmy w domu. Ja, mąż, dwoje dzieci i bez planu nikt nie wie, co ma e, robić. Jak e, u ciebie?
Tak, ja faktycznie mówiłam, że weekendu nie planuję i faktycznie większość weekendów my nie planujemy. Chyba że gdzieś z tyłu głowy mamy mm, jakieś przekonanie, że chcemy gdzieś pójść na przykład, tak? Albo że chcemy gdzieś pojechać. No, <clears throat> no to wtedy oczywiście musimy jakoś to zaplanować, żeby o którejś wstać, o którejś wyjść i tak dalej, i tak dalej. Ale e, jeśli mamy taki weekend standardowy, że szczerze mówiąc nic nie robimy, tylko siedzimy w domu albo pójdziemy na spacer, no to nie musimy tego mm, planować, bo każdy robi co chce i tyle. I to się dzieje po prostu spontanicznie i mm, na bieżąco. I wiecie, my i tak wystarczająco dużo mamy planowania w ciągu tygodnia, bo wiecie, kto kiedy zadzwoni do Jasia, kto odbierze, kto odprowadzi. Dwa razy w tygodniu chłopaki chodzą z tatą na ścianę wspinaczkową. Ja te dwa, trzy razy w tygodniu chodzę na siłownię, wstaję i to jest mnóstwo takiego o, o, zahaczania. No i czasem w weekend mamy tego dosyć i czasem chcemy wstać, o której wstaniemy i zjeść śniadanie, o której zjemy, i pójść na spacer, jak będziemy mieli ochotę, i nie pójść, jak nie będziemy mieli ochoty, i nie robić sobie z tego powodu wyrzutów sumienia. Tym bardziej, że w Krakowie teraz spacery są kompletnie do kitu ze względu na, yy, na smog, na, na smog, smog. Dobra, co tu jeszcze macie? Wiecie co? Ja się zorientowałam, to jest straszne. Jak ja robię dla Was na żywo ten live, to mam wrażenie, jakby tam, aj no, no dobra, czterysta pięćdziesiąt kobiet mamy teraz, nie? Co, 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 co tam jest, ale oczywiście jest nas tam dużo więcej i potem to ma kilka tysięcy odsłon to mm, nagranie, ale ja wciąż mam wrażenie, jakbym rozmawiała tak y, faktycznie przy kawie z koleżanką w, w kawiarni, ale jak już potem wrzucam to nagranie na YouTube, to tak myślę sobie, rany boskie, ale o czym ja tam mówiłam, bo to tak cały świat się y, dowie. Więc ym, pozwólcie, że nie odpowiem na pytanie, czy planuję seks, ok? Bo to tak pójdzie w świat i co? Później się dowiem jakichś strasznych rzeczy o sobie sama. Yy, dobra, no moje drogie, pytań nie ma, e, więc yy, Kasia pyta, gdzie w Krakowie chodzicie na ściankę. Chłopaki chodzą na Awatar, um, na ulicę pff, Centralną? Gdzieś tam w tamtych, w tamtych y, okolicach. O, i zrobiłam tak i uciekły komentarz. Dobrze, to słuchajcie, kończymy w takim razie i żegnamy się. I ciu, jeszcze. Ciu, ciu. Chciałam, w, nie zauważyłam, że cała muzyka mi leci w trakcie, tylko miałam wyciszone. A pamiętajcie, za tydzień o dziesiątej mogą się dziać cuda, ale kawa planowana jest. Być może w różnym miejscu, a być może bez kawy na przykład, tylko ze śniegiem, ale będzie. To do zobaczenia. Pa! Mikrofon mam. Tylko słów nie znam. Pa!